Gościa, naszą panią wicestarostę Anitę Juchno. Poproszę o słoneczka. Witamy serdecznie przedstawiciela tutaj, właściciela telewizji Głubczyce, pana Mariana Pospiszela. Dziękujemy, że jest z nami. Słoneczka! Głośniej! Zapraszamy do nas również przewodniczącą naszej komisji, panią Gabrielę Surmę, która przedstawi nam za chwilkę wyniki. Zapraszam do siebie jeszcze tutaj w naszą komisję panią Ksenię Domaracką i pana Sebastiana Mojzyk. Zapraszam serdecznie. Możemy usiąść. Serdecznie proszę wszystkich o... Kochani moi, nie jest mi miło, że wzięliście udział w naszym konkursie recytatorskim Strofy Ojczyźnie. Konkurs ten jest kontynuacją naszych działań związanych z obchodami Narodowego Święta Niepodległości. Pięknie recytowaliście dzisiaj wiersze o ojczyźnie i również wiersze dowolne. Słuchało się was naprawdę z wielką przyjemnością. Konkurs był naprawdę na wysokim poziomie i na pewno jury miało trudny orzech do zgryzienia. Poprosimy jeszcze naszą panią wicestarostkę, panią Anitę Juchno o kilka słów, bo to ona wraz ze starostwem powiatowym jest fundatorem tych ślicznych tutaj misiów i piesków. To dla was dzięki starostwu powiatowemu.
Dziękuję pięknie. Moi drodzy, to już ponad 30 lat, bo tak dzisiaj się zastanawialiśmy, która to już jest rocznica tego konkursu, ale to już ponad 32 lata kontynuacji tego pięknego przedsięwzięcia, w którym wy wszyscy bierzecie udział. Biorą szkoły z terenu całego powiatu, co nas bardzo cieszy, że spotyka się to z tak wielkim zainteresowaniem i rokrocznie coraz więcej uczestników bierze udział w tym konkursie. Ten rok jest wyjątkowy, bo jest to rok pandemiczny, gdzie pewne rzeczy są nieprzewidywalne, niemniej jednak cieszy mnie niezmiernie, że jest was tak dużo, że podjęliście się tego trudu wystąpienia w tych pięknych warsztatach artystycznych, bo ja wiem, że to jest wysoki poziom, to jest wielki kunszt, a wy jesteście dzisiaj artystami i te nagrody na pewno nie oddadzą tego wkładu, który żeście poświęcili w przygotowania dzisiejszych wystąpień. Wiem, że były piękne, wiem, że komisja na pewno ma ogromne wyzwanie, żeby wybrać tych najlepszych. Dla mnie wszyscy jesteście najlepsi, bo wzięliście w tym udział. Dlatego też bardzo serdecznie wszystkim już tutaj dzisiaj gratuluję, niezależnie od tego, które to będzie miejsce.
I bardzo dziękuję, oczywiście zachęcam do startu w latach następnych, bo nie wyobrażam sobie, abyśmy zaprzestali tak pięknej tradycji patriotycznej, bo nadal trwamy jeszcze w duchu naszych świąt patriotycznych na kanwie odzyskania przez Polski niepodległości w tym tak trudnym czasie. Przyjmijcie moje podziękowania. Ja serdecznie jeszcze raz wszystkim gratuluję.
Dziękujemy serdecznie pani naszej starostce, a teraz oddam głos przewodniczącej naszej komisji. No i trzymamy kciuki.
Ja w imieniu komisji oczywiście Wam wszystkim też serdecznie gratuluję. To jest takie wzruszające, że wciąż możemy słuchać interpretacji polskich poetów i wciąż nas zachwycacie, ale chciałabym powiedzieć, że też nas bardzo zaskakujecie. A wyniki tegorocznego konkursu przedstawiają się następująco. W kategorii klas 1-3 wyróżnienia otrzymują i zapraszamy od razu tutaj do nas na scenę Lena Żełudkowska, Szymon Fedorowicz, Franek Skomal. Zapraszamy. Trzecie miejsce Hania Główczyk. Drugie miejsce Piotr Górka. I pierwsze miejsce Zosia Fedorowicz. Tak. Drugie miejsce Piotr. I najmniejsza nasza uczestniczka Zosieńka, tak? Pierwsze.
I pierwsze miejsce.
<laughs> Pięknie, brawo. W kategorii drugiej są tylko przyznane 3 miejsca, nie ma wyróżnień. Trzecie miejsce Lena Bednarz. Drugie miejsce Milena Dąbrowska. I pierwsze miejsce Alicja Wójcik.
Dobrze, to zapraszamy jeszcze raz z pierwszej kategorii wyróżnionych, bo nie mają zdjęcia.
Zapraszamy tych pierwszych wyróżnionych do zdjęcia w kategorii pierwszej.
Zosię zapraszamy, Piotra, Hanię, Lenę, Franka i Szymona.
Tak, zapraszamy. Zapraszamy do zdjęcia. Zapraszamy, tak. Dziękujemy. Wielkie brawa.
W kategorii trzeciej to są klasy 6-8. Wyróżnienia otrzymują Aleksandra Pasoń, Kacper Steter. To są wyróżnienia, tak. Trzecie miejsce Zuzanna Puk. Drugie miejsce Aleks Hort. I pierwsze miejsce Monika Pawluś. Marika, przepraszam. W kategorii czwartej uczestników było dwoje. Są to szkoły średnie. Pierwsze miejsce Szymon Kamiński, zapraszamy. I drugie Martyna Kłak.
I jeszcze została nam jedna nagroda, jedno wyróżnienie. Jest to nagroda publiczności i zapraszamy do nas Szymona Fedorowicza. Gratulujemy. Gratulujemy wszystkim i dziękujemy wszystkim jeszcze raz za udział.
Proszę wszystkich uczestników, którzy nie zostali laureatami, ale również doceniamy wasz udział, wasze przygotowanie na scenę. Zapraszamy. I to wszystko jakoś. Jeśli ktoś z dzieci wyszedł już, a wziął udział, to proszę wychowawców jeszcze po nagrodę. Dobrze, to może proszę jeszcze wszystkich do zdjęcia na koniec grupowego i poprosimy naszych laureatów po ponowne recytację wybranego wiersza. To zapraszamy wszystkich do zdjęcia pamiątkowego. Zapraszamy. Zapraszamy. Przed nami laureatka kategorii pierwszej klas 1-3 Zosia Fedorowicz.
Władysław Bełza, Modlitwa za Ojczyznę. W imię Ojca, imię Syna i Świętego Ducha. Polska modli się dziecina, a Pan Bóg ją słucha. W oczach dziecka dwie łzy duże, wiara w każdym słowie. Ojcze błaga, coś jest w górze, daj ojczyźnie zdrowie. Pobłogosław dłońmi swymi mą ojczystą strzechę, a mnie dozwól do mej ziemi urósł na pociechę. Tak schylony nad posłaniem, dziecię z Bogiem gwarzy, a Bóg słucha z pobłażaniem na ojcowskiej twarzy. Słucha, zważa każde słowo, zadumał się, myśli. I nad dziecka jasną głową znak zbawienia kreśli.
Dziękujemy serdecznie Zosi. Dziękujemy. Jeszcze raz wielkie brawa i gratulacje. Zapraszam na scenę laureata kategorii drugiej klas 4-6 szkoły podstawowej Alicję Wójcik.
Elżbieta Schmitz, Śmierć małego powstańca. Niech Bóg cię chroni od wrogiej kuli, mury barykad niech się osłonią, a dym pożaru płaszczem otuli i niewidzialną przykryje dłonią. Gdy tak przemykasz wśród morza gruzów, nie bacząc na pocisków grad, wśród trupów i tumanów kurzu, choć masz jedynie 10 lat. Mały łączniku, tak szybko biegniesz, żeby meldunek oddać na czas. Może się uda i nie polegniesz, może się uda kolejny raz. Obudź się, synku, proszę, spójrz na mnie. To tylko mała kropelka krwi. Takie świadectwo przecież nie kłamie. I nic ci nie jest, ty tylko śpisz. To absolutnie niemożliwe, bo jeśli gdzieś istnieje Bóg, uznałby za niesprawiedliwe, by zabił cię okrutny wróg. Jeszcze za wcześnie, jeszcze nie teraz, przed tobą przecież życie całe. Jeszcze nie wolno ci umierać, jeszcze wolności nie zaznałeś. Teraz cię złożyć chcą w ciemnej ziemi, choć ciebie zawsze do słońca rwało, lecz przeznaczenia nie da się zmienić i dziś niestety się dokonało.
Serdecznie gratulujemy Ali i dziękujemy. A na scenę proszę zwycięzcę w kategorii trzeciej, czyli klas 7-8, Marikę Pawluś.
Nigdy ten kraj nie był podobny do raju. A jednak i tędy płynęły rzeki, rozwidlone jak proce wiejskich chłopców. Tędy Huczwa, dziecinny Tygrys i Eufrates toczyła się przez babilońskie łąki. Nigdy nie byłeś Adamem, choć oczy otwierało to samo pierwsze zdumienie, że świat został właśnie stworzony, a wszystkie rzeczy jego były bardzo piękne. Już dawno anioły pochowały w skrzyniach malowanych miecze ogniste. Twój anioł w kasku z żelaza stanął u bram raju z maszyną plującą ołowiem. Dziesięciokroć wygnany, wróciłeś do ziemi ojczystej. Nie, nigdy ta ziemia nie była podobna do raju. Słona i krwawa, mogiłami jak morze idąca.
A jeżeli znów pięści pogromu zatłuką o szyby, dalejże zbieraj się, bracie poeto. Wiąż swoje mity biblijne w węzełek, swoje księgi z płomienia, swoje pieśni z westchnienia. Wołaj swoją niewiastę, niech biegnie za tobą. Swoje dzieci z dymu niech powstają z popiołów. Tylko się nie oglądaj. Ty ani niewiasta, bo ziemia obiecana zawsze jest przed nami.
Dziękujemy i gratulujemy Marice i proszę laureata czwartej kategorii szkół średnich Szymona Kamińskiego. Brawa!
Litwo, ojczyzno moja, ty jesteś jak zdrowie. Ile cię trzeba cenić, ten tylko się dowie, kto cię stracił. Dziś piękność twą w całej ozdobie widzę i opisuję, bo tęsknię po tobie. Panno święta, co jasnej bronisz Częstochowy i w ostrej świecisz bramie, ty, co gród zamkowy nowogródzki ochraniasz z jego wiernym ludem. Jak mnie, dziecko, do zdrowia powróciłaś cudem, gdy od płaczącej matki pod twoją opiekę ofiarowany martwą podniosłem powiekę i zaraz mogłem pieszo do twych świątyń progu iść, za wrócone życie podziękować Bogu. Tak nas powrócisz cudem na ojczyzny łono. Tymczasem przenoś moją duszę utęsknioną do tych pagórków leśnych, do tych łąk zielonych, szeroko nad błękitnym Niemnem rozciągnionych, do tych pól malowanych zbożem rozmaitem, wyzłacanych pszenicą, posrebrzanych żytem, gdzie bursztynowy świerzop gryka jak śnieg biała, gdzie panieńskim rumieńcem dzięcielina pała, a wszystko przepasane jakby wstęgą, miedzą zieloną. Na niej z rzadka ciche grusze siedzą.
Dziękujemy i gratulujemy Szymonie. Szanowni Państwo, nasz konkurs dobiegł końca. Na sam koniec chciałam podziękować Wam, droga młodzieży, za podjęcie tego trudu, za Wasze piękne recytacje. Chciałam również podziękować Waszym nauczycielom, którzy Was przygotowali, oraz Waszym rodzicom. Wielkie brawa dla nich. Serdeczne podziękowania jako Komenda Hufca Związku Harcerstwa Polskiego w Głubczycach chciałam złożyć również naszemu jury, które tutaj tak obradowało, miało ciężkie zadanie. Dziękujemy, że zgodziliście się. Bardzo serdecznie Wam dziękuję. To była druhna Gabriela Surma, druhna Ksenia Domerecka i druh Sebastian Mojzyk. Serdecznie dziękujemy Urzędowi Miasta i Gminy w Głubczyce za nasze dotacje na nasze działania. Dziękuję serdecznie tutaj naszej pani starostce Anicie Juchno, że odwiedziła nas, że uczestniczyła z nami i również dziękujemy starostwu za ufundowanie tych pięknych nagród. Dziękuję również dyrektorowi Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego za gościnę, że mogliśmy tutaj gościć. Bardzo serdecznie dziękujemy. Dziękuję również panu Marianowi, że jest zawsze z nami i słoneczka dla nich. Trochę cichutkie było, nie wiem, trema już powinna zejść, ale chyba jeszcze trzyma. Serdecznie wszystkim dziękuję. Mam nadzieję do zobaczenia za rok. Czuwaj!